Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokewars, z tej strony Niszczyciel106. I dzisiaj będziemy chodzić po lokacjach i będziemy, może znajdziemy jakiegoś shiny Pokemona, bo jest to kolejny dzień z eventu Johto. Jest to kolejny event. Jeszcze zostało chyba nam, jeśli dobrze liczę, zostały nam jeszcze 4 eventy. Dwa już minęły, a drugi trwa. Więc zaczynajmy. Phanpy, no nie jest to jakiś bardzo dobry Pokémon, ale dla początkujących może to być dobry. Heracross. Możecie napisać w komentarzach, jak wam minął dzień. Różne, nie wiem, propozycje do gier, whatever, wolna ręka. Możecie też udostępniać. Nie proszę o lajki ani o suby. Ja proszę tylko o komentarze, bo wolę mieć z wami jakąś interakcję, nie jakieś puste suby. Ale jak dacie suba, też będzie miło. Dacie lajka, proszę bardzo. Ja się nie obrażę. No i złapaliśmy. Fajnie. Snowball. Właśnie, zobaczę plecak. Nie, mam jeden klucz dzisiaj. Okej. Co wypadnie? 10 tysięcy. No, nie powiem, że to jest dobre, ale ani też złe. Jeśli pod tym filmem, załóżmy, będzie z 5 lajków, z 5 komentarzy, to kupię z premium sklepu, kupię 20 kluczy Ołka i zrobimy wielki opening. Mam 20 tych. Tak, mam idealnie 20 skrzyni Ołka. Dorzucimy jeszcze klucze i będzie spoko. Kupię sobie teraz 60 Moonballi, bo jak dla... Da! Nie to. Jak dla mnie Moonballe są jednych z lepszych. Lecz ich minusem jest to, Że są aktywne od 18 do 4. Są 5 razy. Jeśli na przykład jak teraz ja ekspię Turanta, to najlepiej dorzucić jakiegoś słabszego jeszcze Pokemona, żeby obniżyć. W tym momencie mam jakieś niskie levele i łatwiej mi złapać, bo mam skuteczność około 40 do 50. Symbol to natomiast nie warto sprzedawać, lepiej sobie zostawić do wymienienia punkty, bo zawsze jest jakieś fajne Pokemony można kupić za to lub jakieś inne przedmioty. Więc to, o, na przykład teraz miałem 46. Jednak jednym minusem jest to, że nie zawsze się łapią i nie zawsze dostaje się Pokemona ani nic. Naprawdę można czasami przeklikać cały pasek energii i nic nie zrobić. Kiedy potrzebowałem Pokemonów ciemności, to nie miałem ich. Ale teraz jak potrzebuję Steel, to nie, nagle są wszędzie. Nie ewoluuję ich, ponieważ potrzebowałbym Rostry Pazur, a on jest dosyć drogi i mi się to nie opłaca. Więc teraz sprzedamy. Ile będzie kasy? No, powiedzmy, że to jest w miarę dobre. Chociaż nie jest to też taką liczbę, jakbym chciał. Mam 10 wykonanych, mam 10 ukończonych zadań. Z tego mam 130, plus mam około 48 symboli Johto, więc to jest około 180, bo pewnie jeszcze zbiorę więcej. Muszę teraz zdobyć jeszcze około 21 typu Steel Pokemonów. Złapałem Hoothooty. Tego mi się nie opłaca robić. Tego też mi się nie opłaca robić. To i tak zostanie wykonane mimochodem, bo tu musisz tylko znaleźć jakieś jagody. Czyli po prostu możesz sobie szukać po lokacjach i może w końcu coś znajdziesz. W zadaniach pobocznych. Nie wiem, gdzie złapać Dorfany. Może Shiny Balla wykonam, bo potrzebuję jeszcze trochę. Antidotum w ogóle się nie opłaca robić. To są jakieś jeszcze, jak wykonasz się wszystkie, to dostaje się. Raczej tego nie zrobię, więc zagadek wszystkich mam zrobione oprócz trzeciej. Nie wiem, jak to zrobić. Podobno trzeba zrobić coś, co jest mega drogie, więc ja nawet tego nie będę robić.
O, widzę, że jakiś gościu mnie pokonał. Hech. No, nie dziwię się, jak mam Pokemona takiego małego. On ma na 101. Więc nie miałem z nim najmniejszych szans. Tutaj mam natomiast Laprasa. Jeżeli będziecie go chcieli, to będę mógł wam wystawić. Albo zrobię jakiś konkurs. A tu mam jajko regionalne. Jest to bardzo ciężkie do zdobycia, chociaż w tym evencie już praktycznie zdobyłem 3 jajka. I mi wypadł... Moment, jak dobrze napiszę. Nie Fletchinder, tylko on. Wypadł mi z najrzadszego jajka, wypadł mi takie coś. Wypadło mi takie coś. Po prostu nie. Natomiast jeszcze jest 30% na punkty honoru. Chociaż ja nie będę kupować. O, natomiast mogę, jest darmowe leczenie dzięki temu eventowi, więc można robić salę. Już mam już ukończone praktycznie wszystkie. Nie, nie praktycznie. Mam wszystkie osiągnięte. Moment, nie tutaj. Statystyki. Nie, no chyba w osiągnięciach. A, moment, chyba wiem już, gdzie to jest. O, tu mam wszystkie. Ale lepiej jak zrobię na osiągnięcia. Tu jakieś mam poboczne. O, Skanto. Muszę wykonać jakieś zadanie oka, ale mi się tego nie chce robić. Mi tak samo tego. Hoenn to jest najbardziej znienawidzony przeze mnie region, ponieważ nie mogłem pokonać jednego, przepraszam, bossa i nadal mam niezaliczony. A tak to mam wszystkie odznaki ze wszystkich. Tu mam jakieś inne. Whatever. Dobra. A więc klikajmy dalej. Jezus. Jednak Master Egg. Znaleźć wielkanocnych jajek. Boże. Symbol mocy. Dobra. Jeśli chcielibyście szukać jakichś w Johto typu metalu, to najlepiej szukać w wiosce Wobbuffet, bo jest tu jakoś, Skarmory, w innych praktycznie nie ma. Tutaj. Przepraszam na chwilę.